Problem jest tego typu, że niestety, ale ludzie teraz po prostu podchodzą do tematu na zasadzie D H T to D H T i Masteron działa tak samo jak Prima. E, nie, nie działa Masteron tak samo jak Prima, są to inne środki, mm, oczywiście bardzo podobne, ale są to inne środki. No i według mnie, mm, zdecydowanie lepiej, mm, jeśli mowa o zamienniku inhibitora, sprawdzi się Prima, o którą ciężko, choć również sprawdzi dobrze się Boldenon, ale uważam, że Boldenon to jest totalna prehistoria i nie tyle, co nie powinniśmy tego stosować, co bardzo wiele osób reaguje negatywnie, e, chociażby ze względu na to, że, e, parametry krwi niestety, ale pozostawiają wiele do życzenia, u wielu osób <clears throat> mocno się to rozjeżdża po Boldenonie. E, Prima jest spoko opcją, ale musimy pamiętać o tym, że jeżeli chcemy stosować Primę jako inhibitor, tak to nazwijmy, no to oczywiście przy większej dawce testa tej Primy będziemy potrzebować więcej, e, a często stosowanie większej dawki Primy wiąże się z kosztami również wyższymi niż nawet stosowanie chociażby hormonu wzrostu miesięcznie. E, Więc tutaj jeżeli dochodzi G H, dochodzi Prima i tak dalej, to robi się naprawdę niezły koszt i na taki koszt raczej powinni pozwolić sobie tylko zawodnicy, bo w innym wypadku według mnie jest to marnowanie siana. E, Natomiast Prima będzie dobra, będzie dobrym rozwiązaniem na redukcję, będzie dobrym rozwiązaniem również podczas okresu masowego. Masteron według mnie jest środkiem, który jest środkiem typowo na, na okres redukcyjny. E, Wiadomo, <laughs> znajdą się osoby, które mówią, że Master jest na, na okres masowy, znajdą się osoby, które mówią, że Bolt i, i Prima są super na okres masowy, redukcyjny. Każdy wymyśli coś nowego, tylko po to, żeby zabłysnąć. E, Ja mówię o tym, co jest po prostu stosowane przez większość zawodników, jaka jest prawda, e, i tak to wygląda.